Cześć ludzie, to ja Axters i Arkanes.
Siema.
W tym odcinku pójdziemy sobie trochę kopać. Zrobiliśmy pokój. No i tutaj będą okna.
Dla N P Z.
Nie? No to idziemy kopać już?
Tak.
Dobra.
Już znaleźliśmy jaskinię.
Postawmy pochodnie. Ups.
A w-, może zróbmy sobie te y, miecze. Te takie większe.
A, dobra.
Czekaj, sprawdzę, czy mogę zrobić.
Te inne niż te na początku, nie?
Y, tak, tak, bo tamte... Bo te, co mam na początku, one walą przed siebie, a tamte z zamachułem to są o wiele lepsze.
Żeby się dało machać.
Według mnie.
No.
Dobra.
Y, to chyba...
Czekaj, mam kowadło. Na kowadle się robi bronie lepsze.
A, to już drewniany zrobiłem.
Aha, to daj mi też, bo on jest tak czy siak lepszy.
Y, to masz.
Też sobie zrobię.
Wywaliłem ci go.
Aha, dzięki. A masz swój?
Y, swojego na razie nie mam.
No to, to ja ci zrobię.
Ja sobie tu zrobię kuferbard.
Masz. Ci dałem. Czy sobie zrobiłeś kupera?
Dobra, ja sobie szybko mieczek zrobię. Okej. Okay.
Mhm.
Już jesteśmy wyposażeni.
A czekaj, zrobię więcej flar.
Dobra, schodzimy.
Żeby nam się oświetlało. Okej, idę. Już znaleźliśmy jaskinię. Teraz będzie trzeba ją eksplorować. Kto trzyma flarę? Ja mogę trzymać. O, rozbij ten słoik, w nich fajne rzeczy są.
Ja mogę. O, czym to się rozwalało? Byle czym?
Byle czym.
Aha.
Dobra, ho.
Copper guy.
Czekaj, czekaj. Aha, dobra. Nie, bo można zrzucać flary i fajnie tak. O, Cooper.
A, a ta kupa?
Zobacz, i, i leci flar.
A kupa to jest żelazo?
Nie, Cooper, nie wiem, czy to jest miedź. Ja się nie znam, nie chcę tłumaczyć. Według mnie to jest miedź. Żelazo ma inny kolor. O.
To ja będę trzymał pochodnie.
No dobra, koniec jaskini.
O, znowu.
Nie no, jak coś to mamy zapas kamienia. Chodź, zrobimy taki tunel pionowy, żebyśmy, jak będziemy mieli...
Okej.
O, czekaj, teraz się właśnie nam przydadzą platformy.
Okay. Ja mam trochę do...
Weź się posuń, bo nie mogę zrobić mostku. O, z tej strony stań.
O.
O, o, okej. A już można. Hop. Hop. Hop.
Mam chyba jeszcze muchomory. Nie, nie mam już. Kurczę.
Czekaj, teraz to zamurować, żebyśmy, o, żeby nam to nic nie wchodziło.
O, no nie, slime wlazł. To trzeba go zabić.
Jak?
Ała, weź się.
A, poster. Może, może jeszcze przez te okna, gdzie mają być. Oho.
O, ja pójdę coś do żarcia poszukam.
Ja tu... Dobra. Ja tu już tak zacznę tunel robić.
Nie no, slime. Chodź tu. A,
Robię trochę platform.
Arcane. Muszę.
A możemy też nie robić kopalni, tylko poszukać jeszcze jakiejś jaskini na wierzchu, bo czasami takie właśnie jaskinie fajne mają wnętrze.
No. No. Tak będzie chyba trochę lepiej.
Idę z tobą, jakby co. Lecę do ciebie.
A!
Aha.
Nie no, ninja. Au.
Tak nie, nie, nie wbiegaj w niego, tak się zatrzymuj.
Okej.
O. Niedługo zaczniemy też inne serie, jakby co. Żeby nie tylko nie Terrarii nie robić.
Au.
Moglibyśmy też nagrać Minecrafta, tylko nam coś z serwerem nie wychodzi, prawda?
A, zabije mnie zaraz. Hmm.
O, o dostałem. Yy, nie możesz tutaj, bo tu są te słoneczniki. Trzeba je rozwalić trzeba.
Nie mogę wyjść.
Okej. Teraz możesz. O.
A, zrobiłem sobie też łuk. Żeby tam nie było.
Dobra, ho.
Nie wiem czego. No, tak mówię. Muchomora zjem.
Humor, ja też chcę zjem. O, akurat się zapisała mapa. O, czekaj, weź nie schodź, bo tutaj jest akurat w Terrarii jest tak, że nie jak w Minecrafcie, że jak jesteś pod wodą, to możesz tylko o ileś skoczyć i,
Troszkę mi laguje. O, te liany.
i padasz, a nie w Minecrafcie jeszcze.
A to fajnie, jak się gdzieś wodę wypuszcza. Tak.
O, o, o kurczę, wpadłem, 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 muszę znaleźć miejsce.
A, a jak ten y, do góry pody- się wspiąć? A, slime, slime, slime.
Nie da się.
Jak?
Tu się nie da wspinać tutaj, o, o ile skaczą, widzisz, skaczą o ileś. O, o.
A, a no.
Kurczę, a usunęli to, że flara pod wodą się...
Ej, tam są te gary. A, kurde.
A.
Padnę zaraz.
Chodź. O, no to. O, do domu szybko, bo się noc robi.
A.
O, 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 nie mogę wyskoczyć, nie mogę wyskoczyć.
Aj, shit. No nie, zaraz padnę.
Szybko. Bo się udusi.
No weź mi wyjście zrób, e.
Już, już, już ci robię.
O, no nie.
O.
Kurde.
Dobra, nic nie straciłeś. Czekaj, ja wezmę tą kasę lepiej, bo zawsze się przyda.
Nie mogłem wyjść. Dobra, ja tu zrobię cięcie i dojdę do Arkanesa. Dobra, dobra, już jesteśmy. I wszedliśmy do naszej kopalni, bo już jest ciemno. Więc dobra.
A to będę stawiał platformę co ileś?
E, czy platformy brać?
Nie, nie, zostawię. Już będziemy musieli się jakoś wejść albo wyjść.
Hmm.
Później będziemy mieli już takie chmurki, które nas będą przy trzech tysiącach metrów odskakiwać. Czyli, o dobra, postawię flarę, bo się ciemno. O, o.
A co, przechodzimy do tej jaskini?
Mm, nie, tu już nic nie ma. Przekopiemy się dalej. A, czekaj, platforma. A, dobra, tu pójdzie.
Co tu jest? Dobra.
O kurczę.
Ja tu postawię pochodnie i kopię dalej.
O. Kurczę, ciągle mi się myli, bo kiedyś miałem kilof pod pierwszym. Teraz mam miecz. Muszę sobie zaraz zmienić.
O kurde, ja tu na oko będę kręcił, bo nie włączyłem stoperu.
No dobra. Kiedyś się tam gdzieś dokopiemy albo coś. Czekaj na mnie.
I kopiemy teraz w bok?
No to... A po co? Nie, to jak znajdziemy jaskinię, to będzie dużo.
No nie wiem.
O. Dobra, zostaw to. Nie zabijemy się chyba o to.
No.
Aha, flara. Albo pochodnie.
To ja położę. A dobra.
Jak to woli. Dobra, niech będą dwie. A to myślę, że tak łatwo wydobyć. Lepiej niż węgiel w Minecrafcie. Według mnie to lepszy pomysł.
Hmm.
Czekaj, bo tutaj coś jest.
Yy, ja położę, ja położę, no.
Aha, to czekaj. O.
Czekaj, położyłem? Położyłem.
Tak położyć. Jeszcze słyszymy dźwięk świata.
I dokąd tak kopiemy? Ej, masz te?
Jak zejdziemy na niższy poziom, to będzie taki
Yy, kurczę. Yy, no to, na co, to, co się na nie wskakuje, kurde, zapomniałem, jak się nazywają.
platformy.
No.
Zaraz, zaraz. Ale te, jeszcze słyszymy dźwięk świata. Niedługo zejdziemy tak nisko, że będzie taki dźwięk jakby jasny. Ciężko określić jaki, taki fajny, no, mi się podoba. Czekaj. Nie, to ja dam radę. Mam to dużo platform, dużo drewna. Okej. Dobra, idziemy. Czemu nie zmieniłeś sobie fryzu?
Co?
Czemu sobie fryzury nie zmieniłeś?
Czekaj, bo cię nie zrozumiałam.
Czemu sobie fryzury nie zmieniłeś?
Czekaj, a nie wiem.
O, już noc jest, posłyszę. O, czekaj. Pochodnia. Bo jak to woli tam flar.
A do czego my się tak w ogóle... O, jaskinia.
O, jest nie, juhu. Może, może znajdziemy skrzynkę.
O, jakieś... Co to, pajęczyna?
Yy, tak, właśnie to jest pajęczyna. Ona tak spowalnia, opatrz. Czekaj, ja tu boję się schodzić, bo tu może być właśnie.
Ła.
Dobra, ja tu zrzucam flarę. Dobra, mogę, możesz rozwalać.
Ja już mam osiem pajęczyny.
A ja mam już chyba sto dwadzieścia.
Oj, ciemno, ciemno.
O!
Wow. Ty, co to kał...
O!
Y, ta...
Meduza. Ej, to chyba do tutaj jednej.
Kałamarnica... Nie, kałamarnica, y, ta.
Meduza.
No, meduza. Ale jaskinia.
No, jej nie było wcześniej. Czekaj, ja tu dam flarę. A tu nic nie ma.
Jak... Nie obrażajcie się, że, że mówię flara, ale nie wiem czemu. Że jestem dziwny.
O ty, ty, tu są dwa dzbanki.
Trzy.
A no, trzy.
Flara już nie świeci. Pod wodą zapomniałem. Okej.
Rozwalicie? A, rozwaliłeś. O, trze- czwarty.
A. Czekaj. Ok. Tak, tu walę flarę. Czekaj, ja tu pójdę pod wodę, zobaczę, co tam jest.
Okej. Okay.
Fajny tu jest fizyka wody, bardzo.
Szybko.
O, co tu jest? A dwa. Ja to, na, ja to zawsze mówiłem słoik drzemu, nie wiem czemu, chyba głodny kiedyś byłem. Nie wykarmili mnie.
A meduzy biją, nie?
Chyba tak, nie wiem. Ja ci mówię, że ja ostatniego up- update'u nie znam.
Kto się tam rzuci? O, jaki głupi slime.
Ej, uważaj. Czekaj, tu na górze są słoiki, to pójdę po nie.
O, wylazł.
Uważaj, a, wypuściłeś go.
Sorry. Ten jest jakiś specjalny, nie?
Spoko. Ej, czemu walić z kilofa? Wyciągnij szybko. Dobra, zginął. Wezmę muchomora.
Jakiś czerwony. Nie widziałam takiego jeszcze.
Przegryzę. Przegryzę muchomora.
O, ile dzbanów.
Okej.
Ile flaszek.
Okay. Czekaj, bomby. Nie, jeszcze bomby nie wyleciały, ale co to jest glow stick?
Co jest?
Nie wiem. Nie, jakiś nowy item chyba dodali. Ja się nie znam, ja ci mówię, że ostatniej wersji nie znam, ja tylko grałem o o.
Ej.
A dobra, o fuck.
On atakuje, atakuje.
O, skrzynka! Juhu, skrzynkę znajdź.
Ło.
Chodź, chodź, chodź. Tu są fajne itemy.
Ej, ja to zaraz spadnę. O, udało się. A co, jak się skrzynka otwiera?
Otwórz to, żeby... Prawym. Otwórz, pokaż widzom.
Prawym, a ja nie mogę. O, udało mi się.
Czemu nie ma?
I czekaj. No, kliknąłem prawym i mi się otworzyło nie wiem co. O, jakieś buty.
O, chyba wiem jakie. Czekaj, bo tutaj atakuje nas coś, ale zabiję to.
Ja tu... A nie, ty masz dużo życia. Ech.
Ej, ja... Ten meduza śmieszna.
Założę sobie te buty. Czekaj, gdzie są buty?
Pokaż je. To chyba Hermes.
Jakieś takie ze skrzydełkami.
A, to Hermes.
Co?
To one, przy... one przyspieszają cię, a jak długi czas biegniesz, to cię tak dostajesz takiego kopa i zaczynasz biec z taką szybkością. One są bardzo, bardzo częste, więc takie, nawet dobre. Czekaj, ja rozwalę tą skrzynkę, zawsze się przyda. O, i teraz zatopimy to.
Ja mam już siedem tych Cooper Bar. Ja nie wiem, jak to nazwać.
O, o fuck, atakuje nas. O!
O, shit. A ja mam mało życia. Oh, man.
Dobra, zabiję go.
Au!
Uważaj!
Zaraz padnę.
Spoko, spoko, spoko.
Ej, a te buty można tylko na tym znaleźć?
Spoko.
Na, na multi?
Yy, w skrzynkach.
Czy normalnie są?
Yy, nie, w skrzynkach je się. W skrzynkach i takie, yy, no w skrzynkach. O, a żeś zginął.
O nie.
Dobra, poczekam na ciebie, tam zejdziesz.
Padłem.
Dobra, zabiję tę meduzę.
No, zaraz do ciebie przyjdę.
Była meduza. O, te, te buty raz kiedy...
Jak ciemno, mord.
Kiedyś miałem tyle tych butów, że mogłem sobie założyć na ca cały ekwipunek.
O, ja, gwiazda. Ale szybko biegnę.
Aha, założyłeś już je? Aha. <laughs> Jestem głupi, powiedziałeś, że szybko biegnie.
Nie zwracajcie uwagi na moją inteligencję.
Au. Zombie.
O, ile kuperu. Sobie pozbieramy. O kurczę, slime, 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 slime. O, o, kolejny leci.
A jak spadnę z wysokości, to mi życie nie schodzi?
Yy, no spadnie, yy, yy, <laughs> tak, stracisz. Lepiej po platformach. Później dostaniemy takie fajne rzeczy, że nie będziemy mogli sobie spaść i przeżyć. Schodzisz tam.
Ła, spadłem. A dobra, żyję.
O. Aha, ja mam już mało życia.
A ile masz pajęczyny?
Yy, mam trzydzieści, a ty?
dwadzieścia jeden.
O, to możemy już łóżko mieć.
No nie, slime, slime. No, no kurde, mam miecz wyjęty.
Sorki, ja przypadkiem zalewam.
Au, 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 au.
Wodę tu. Dobra, do wody z nim, do wody z nim. Zostawimy go. Jeszcze, jeszcze ma dziewięć życia, jeszcze, jeszcze.
No zdychaj.
O, dobra, chodź. Tutaj dużo kupera widziałem. O, czekaj, ja, ja tu przeleję wodę, żeby się... O. O, od razu.
A tu jest kupa.
Opa. O. Okay.
Czek. E, stąd też, stąd wodę przeleję.
Akurat zrobiłem tło kanału, ale to jest tylko taka alternatywa.
O, patyczek.
Tak alternatywa.
A co to jest glow stick?
Właśnie nie wiem. Właśnie nie wiem, ja ci mówię, że nie znam tej wersji, to dodali dopiero. Zobaczymy.
Czekaj, ciemno.
Pożyjemy. Mogę sprawdzić na Wikipedii Terrarii, jakbyśmy, jakby coś trzeba, pomiędzy odcinkami.
O. A fajnie, jakbyśmy mieli karabin czy coś takiego.
To później się zrobi.
No.
Muszkiet i w ogóle. Czekaj, ja przeleję tą wodę, bo tam dalej coś jeszcze jest. Nie martwcie się tym dziwnym tłem, zmienimy je niedługo. Tylko testowałem po prostu, jak robić tło. To jest dla widzów. Ja wiem, że możemy dać to kiedyś do Play Next, spróbować.
A mi trochę laguje coś.
Laguje ci trochę?
Co?
Może przez to, że lagu... Y... Może przez to, że nagrywasz, ci laguje trochę. Nie wiem.
Nie. Chyba nie. Może przez Skype'a.
Może, może musielibyśmy może na Ventrilo albo czymś. Ventrilo nie laguje.
Hmm.
Zobaczymy.
No dobra, takie tam małe i tak lagi chyba są.
Eh. Jakby były straszne, to bym, wiesz, na nowym komputerze zrobił.
Nie wiem, ile już nagrywam. Już dziesięć minut na pewno.
Aha. Weź zastopuj i sprawdź.
Okej, to ja tu stopuję. Dobra ludzie, to będzie koniec odcinka, bo już bardzo długo nagrywam, już prawie limit. No to więc żegnamy się, no i wrzuć...
I zapraszamy do kolejnego odcinka.
No właśnie. I subskrybujcie nas, to będzie nas zachęcać do pracy. No więc pozdrawiamy wszystkich.
Tak.
No i nara.